Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie w VLOGMAS dzień 9 i zapraszam na wspólne otwieranie kalendarzy budżetowych. Zaczynamy od kalendarza od dziewczyn, tak standardowo. I dzisiaj czwóreczka. No, 12 zł. No słuchajcie, mam wrażenie, że chyba każdego dnia, może z jakąś drobną obsówką, tak dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, coś do tego kalendarza niemal każdego dnia wrzucam. <laughs> No powiem szczerze, że nie spodziewałam się takiego obrotu spraw, ale to jest jak najbardziej na plus. Sprawdźmy, ile my tutaj mamy drobniaczków. O 12, tak? Dobrze spojrzałam? 12, czyli będzie 81. Okej, drobniaczki sobie wyjmę. Zobaczymy, czy dam radę coś tutaj podmienić. Tyle, tyle. Dobrze. 20, 40, 60, 70, 80 i ta jedyneczka została w środku. Oj, nie tu. Jest. A nie, to dwójka. Dobrze, to sobie podmienimy. I tak. 20, 40, 60, 70, 80 i 1. Oj, przepraszam za to odbijające się światło. Mam nadzieję, że Was to nie drażni. Plus 12 i 81. Ok. Dobrze, na razie tutaj się żegnamy.
I zobaczymy, co tam dzisiaj przygotował dla nas piękny plan. Wiecie co, troszkę to waży. Takie niepozorne maleństwo. Sprawdźmy. Okej. Słuchajcie, to jest mydełko. Kurczę, jest chyba w kształcie ciastka. Co, sprawdzimy, jak wygląda? No jestem ciekawa o zapachu wanilii i cynamonu. No sprawdźmy. Przepraszam za szeleszczenie. <laughs> Okej. Czyli ma po prostu taki kształt ciasteczko lód. A nie, jednak jest! O! <laughs> A to niespodzianka. Ale słuchajcie, czuję piękny zapach. No zdecydowanie czuć tą wanilię i cynamon tak dość subtelnie, ale jest bardzo przyjemny. Trochę taki właśnie waniliowy budyń ze szczyptą cynamonu, tak lekko korzennie. Widać, nie widać? Nie wiem, jak go postawić, niech nam tutaj potowarzyszy jeszcze do końca filmu. Mam nadzieję, że nie zasłabnie. I wiecie co jeszcze? Wczoraj wylosowałam tą uroczą mini zdrapeczkę. Zrobiłam sobie taką prowizoryczną wpinkę, bo nie chciałam tego już wpinać do segregatora. Nie byłam pewna w sumie, jak to będzie wyglądać, ale powiedzmy, że to będzie takie osobne wyzwanie i po prostu już od wczoraj o nim myślę. Mam ochotę drapnąć. Trochę się obawiam, bo no niby 200 zł, ale tych pól jest dość mało, chyba 6. 2, 3, 4, 5, 6. No i kwoty mogą być różne, ale no powiedzmy, że się troszkę przygotowałam. No i co? Chyba zaryzykujemy, bo po prostu muszę, bo się uduszę. Łapię drapaczek i przeżyjmy to wspólnie. Z dala od lampy i chyba pójdę po kolei. No zobaczmy, co tu się kryje.
<laughs> Omówiłam. Wiedziałam. Słuchajcie, mam szczęście. Zawsze jak przygotuję sobie, wydaje mi się, że wystarczającą kwotę, to potem wyskakują takie kwiatki, jak w tym momencie, czyli 50 zł. Ale nie ma tego złego. O rany, już sobie nabrudziłam. To ogarniemy później. No i mamy 50 zł. Dowód. Ale wiem, skąd sobie tutaj podbiorę, także przezorny zawsze ubezpieczony. Zastanawiałam się, czy dawać tutaj status, ale jednak wrzuciłam, zobaczymy. No bo niby kwota jest niewielka, ale tak dla kontrolowania, jak to tam będzie rosło. Dobrze. Wezmę sobie tą 50. I zaraz ją tutaj wrzucimy. No spodziewałam się, może inaczej. Spodziewałam się, że taka może wypaść, ale liczyłam na trochę niższą, ale okej. Widocznie przeznaczenie zrobiło swoje. Dzisiaj mamy który? 9. 12. Mam nadzieję, że teraz te kwoty <laughs> będą troszkę przyjaźniejsze na kolejny raz. I 50. No dobrze. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wraz z mydełkowym ciasteczkoludkiem żegnamy się z Wami i do zobaczenia już jutro. Pa!